Przez ostatnie dni Nyski Dom Kultury wybrzmiewał dobrze znanymi piosenkami, takimi jak choćby Serce w plecaku czy Czerwone maki pod Monte Cassino. Na deskach teatru odbył się już 14. Festiwal Pieśni Polski Niepodległej oraz 12. edycja dla przedszkolaków, która cieszy się niesłabnącą popularnością.
Dzieci i właściwie wszystkie nyskie przedszkola rokrocznie, a to już była 12. edycja tego przeglądu, biorą udział w kultywowaniu chyba tej tradycji śpiewania polskich pieśni właśnie patriotycznych, tych takich z okresu niepodległościowego.
Co ważne, piosenki, które często mówią o trudnych i bolesnych sprawach, są doskonale interpretowane przez najmłodszych.
Wiem, że dzieciom się podoba, że dzieci czują to, co śpiewają, rozumieją też to, co jest ważne i wydaje mi się, że naprawdę kiedy śpiewają Serce w plecaku czy Białe Róże, które były tegorocznym hitem, to naprawdę dzieci zdają sobie sprawę z tego, o czym to jest, czego dotyczy konkretny utwór.
Jednak w takich przeglądach nie chodzi o rywalizację czy współzawodnictwo solistów i grup, ale spotkanie w wyśmienitym towarzystwie i wspólną zabawę, ponieważ dzieci nierzadko przyszły z rodzicami i dziadkami.
Wszystkie dzieci otrzymują, wszystkie przedszkola, które przygotowały, czy zespół, czy solistę, przygotowują, dostają konkretne bony za udział, takie do realizacji, bo każde przedszkole najlepiej wie, na co chce spożytkować swoją nagrodę. Przyznaliśmy dwie nagrody Grand Prix, a więc takie teoretycznie pierwsze miejsca w kategorii solistów i w kategorii zespołów, ale wszystkie dzieci i każda grupa, która wzięła udział w tym przeglądzie, jest zdecydowanie zwycięska.
Aby dzieci zaprezentowały się na scenie, muszą pokonać często dość długą drogę. Nieodłączną pomoc stanowią opiekunowie maluchów, którzy pomagają w przygotowaniach, jednak lwią część pracy wykonują panie przedszkolanki.
Przygotowania są długie, ponieważ najpierw należy przygotować wszystkie dzieci w przedszkolu, ucząc jednej piosenki czy dwóch piosenek, a następnie trwają eliminacje. Po prostu wyłapujemy dzieci, które śpiewają najpiękniej, najładniej.
Zajęcia w grupach to nie wszystko. Często trzeba znaleźć także czas na pracę w mniejszym gronie, czy wręcz indywidualną.
Po tych eliminacjach, tak jakbym to mogła określić, trwają następnie przygotowania takie indywidualne w mniejszych zespołach, czy nawet takie indywidualne z solistami.
Trzęsące się ręce, pot na czole czy zwiększone tętno to tylko niektóre z objawów stresu, który często oprócz samych wykonawców dopada również ich opiekunów, którzy przygotowywali występy.
No, emocje są ogromne, zawsze w brzuchu burczy, aż ściska. No wiadomo, trzymamy kciuki, denerwujemy się, bo żeby przygotować dzieci do takiego konkursu, to jednak trzeba poświęcić bardzo dużo czasu.
Przygotowanie choreografii, strojów, rekwizytów oraz nauczenie się tekstów piosenek i linii melodycznej, czyli ogrom pracy, nie przestraszył młodych ludzi, którzy chcieli zaprezentować się przed publicznością, która szczelnie wypełniła Nyski Dom Kultury.
Dzieci chętnie się zgłosiły. Na moje pytanie, kto by chciał wystąpić, prawie połowa grupy się zgłosiła, ale wybraliśmy dzieci te, które potrafią być odważne, wystąpić przed publicznością i pięknie zaśpiewać.
Na scenie było bardzo przyjemnie i sympatycznie, jednak jak przyznają przedszkolaki, wykonanie piosenki przed publicznością nie należy do najłatwiejszych.
Ona była bardzo fajna i musiałem dużo, dużo pracować, żeby umieć bardzo w nią śpiewać.
A czasami przed kamerą można zgubić wątek.
Ciężko, bo jest taka długa piosenka, że prawie brakuje nam słów.
Czasem słów, tak?
Nie od dziś wiadomo, że dzieci długo nie usiedzą w jednym miejscu i dość szybko się nudzą, w związku z czym przygotowania do występów muszą się odbywać w ciekawej i atrakcyjnej formie.
Przede wszystkim musi być to w formie zabawy. Zostajemy, śpiewamy razem wspólnie z całą grupą, uczymy się tańczyć do tego, uczymy się rytmiki troszeczkę przy tym, a później na koniec, kiedy dzieci już pięknie umieją zaśpiewać, no to wspólnie wtedy trenujemy już osobiście z dziećmi.
Oceny występów dorosłych nie należą do łatwych, a występy dzieci ocenić jest jeszcze trudniej. Jednak jury brało pod uwagę szereg różnych czynników.
Najczęściej bierzemy to, jak ktoś śpiewa, jak się prezentuje na scenie, ale też bierzemy pod uwagę, jaka praca została włożona w dany utwór czy w przygotowanie zespołu. Naprawdę jest to wiele czynników, które wpływają na to, jaka jest na końcu ocena.
Myśląc o pieśniach patriotycznych, pierwsze skojarzenia, które się nasuwają, to seniorzy. Jak się okazuje, jest to tylko stereotyp.
Naprawdę jest duża praca i co najważniejsze jest w tym wszystkim, że ci młodzi ludzie zostali zachęceni do śpiewania naszych pieśni patriotycznych, bo to się rzadko zdarza, a wydaje mi się, że bez naszych pieśni patriotycznych niedługo by nas nie było. Więc fajnie, że chociaż część dzieciaków stara się to śpiewać.
Warto było razem pośpiewać i przypomnieć sobie znane melodie, ponieważ już w poniedziałek, 11 listopada, święto odzyskania niepodległości.